Witajcie. Dzisiaj nauczymy się Whole Lotta Love. To taki riff, który zespół Led Zeppelin chyba w roku sześćdziesiątym ósmym, chyba tak, nagrał na swojej pierwszej płycie. On do dzisiaj trzyma próbę, jest świetny, jest bardzo prosty, łatwy do nauczenia, no efektowny. W tamtych latach często e, gitarzyści jedni od drugich czerpali jakieś pomysły i w tym przypadku chyba jest podobnie, bo nieco wcześniej Jimi Hendrix nagrał Hey Joe, e, tam miał podobną zagrywkę. Natomiast Jimmy Page z zespołu Led Zeppelin wykorzystał z tego fragment i powstała a, świetna piosenka, prosty riff, a bardzo taki motoryczny, bardzo taki z drive'em. Stosunkowo sprawa jest prosta. Trzeba tylko grać power chord E, czyli pustą strunę E, strunę A przyciśniętą na siódmym progu, czyli dźwięk również E, E, E i trzecim palcem jeszcze przyciśnięty na strunie D na dziewiątym progu e, dźwięk H. E, Co jest ważne, kostkowanie i to, to tłumienie, kontrola nad dźwiękiem, czyli robimy to tak, tum, tu, tu, tum, tu, tu, tum, czyli uderzamy najpierw raz, potem drugi raz do góry, drugi raz do góry, czyli tum, tu, tu, tum, tu, tu, tum, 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 tu, tu, tum, tu, tu, tum. Jeszcze raz, tum, tu, tu, tum, tu, tu, tum. Przynajmniej na początku, potem będziemy te, te elementy mieszać. Spójrzcie. W tym miejscu przesuwamy rękę do pozycji piątej, trzecim palcem przyciskamy na strunie E na siódmym progu i gramy pierwszym palcem potem na dźwięku D na strunie A, czyli na piątym progu. Widzicie? Tu, tim, tu, tim. Tutaj kostkowanie jest takie z góry do góry, z góry do góry. Struna E z góry, struna A do góry. Efekt jest taki. I wracamy do siódmej pozycji. Tutaj można mm, co jakiś czas to tłumienie ym, puścić, czyli pozwolić, żeby gitara zabrzmiała pełnym dźwiękiem. To uderzenie, to stukanie, no to jest dodatkowy taki rytmiczny element, który no, wzbogaca to, urytmizowywuje i sprawia, że to jest bardziej takie czadowe. Aha, jeszcze tutaj w momencie, gdy uderzamy strunę A od spodu, równocześnie brzmi struna pusta E, co sprawia, że to jest taki łomot rockowy typowy.
Nie muszę chyba dodawać, że cała ta piosenka jest zbudowana jak gdyby na akordzie E, czyli do improwizowania będzie w późniejszym czasie przez, przez nas używana pentatonika E. Ona jest grana wiecie gdzie, <laughs> natomiast również ta sama pentatonika może być grana oktawę wyżej. Na dwunastym progu też mamy dźwięk E. Tu mamy pusty E, tu mamy E. To jest ten sam dźwięk, tylko o oktawę wyżej. Więc jeżeli byśmy grali te same dźwięki, które tutaj, to też mamy pentatonikę E, tylko że oktawę wyżej. A tego się jeszcze muszę nauczyć, poćwiczyć. W każdym razie cóż, zachęcam Was do tego, bo nawet gdy zagracie tylko taki fragment, ale jak tych fragmentów będziecie znali odpowiednio dużo, to to spowoduje, że Wasz wachlarz umiejętności się poszerzy, będziecie atrakcyjni dla, dla tych, którzy będą chcieli Was słuchać, a dla samych siebie będziecie mieli poczucie, że coraz więcej umiecie. Przy tym przy ćwiczeniu nie będziecie się nudzić. To też ważne, żeby po prostu ćwiczenie sprawiało Wam przyjemność, a ja bardzo bym chciał, żebyście lubili ćwiczyć. Ja gram na gitarze już tak dużo lat i cały czas mam przyjemność z grania. I zachęcam Was do tego, że trzeba znaleźć sposób na, na, na swoje własne ćwiczenie, żeby ciągle chcieć być lepszym, a pewnie kiedyś i najlepszym. Zachęcam gorąco, Janek Stachura. Wszystkiego dobrego.